To są, to jest witamina C, a zapobieganie chorobom sercowo-naczyniowym i nawet odwracanie już zaistniałych problemów sercowo-naczyniowych. Według statystyk sporządzonych przez Światową Organizację Zdrowia, czyli W H U, W H O, każdego roku, absolutnie każdego, w konsekwencji zawałów serca umiera ponad dwanaście milionów ludzi. Przy tych takich porażających statystykach dotyczących człowieka, no dość zdumiewający jest fakt, mądrzy ludzie się temu przyjrzeli, że takie schorzenia nie są w ogóle znane w świecie zwierząt. Pewien podręcznik medycyny weterynaryjnej z roku pięćdziesiątego ósmego mówi, że to, co tutaj jest napisane, faktem jest, że u żadnego z gatunków zwierząt domowych, z bardzo rzadkimi wyjątkami, nie rozwija się choroba miażdżycowa o znaczeniu klinicznym. Ta choroba po prostu się nie pojawia. Odnalezienie przyczyny tego stanu rzeczy bardzo pomogłyby w walce z tą chorobą u ludzi. Tak jak powiedziałam, te informacje zostały opublikowane po raz pierwszy w roku pięćdziesiątym ósmym. Natomiast zagadka choroby sercowo-naczyniowej została rozwiązana tak naprawdę całkiem niedawno. Właściwie przez tam pewne kręgi naukowe, medyczne, na dobrą sprawę zostało to przyjęte dopiero w roku dwutysięcznym, czyli, czyli jesteśmy na początku. Jeszcze no, nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, to znaczy wszyscy nigdy nie będą zdawali sobie sprawy z tego, natomiast tak jak powiedziałam, ci, którzy chcą wiedzieć, ci, którzy chcą wiedzieć więcej, aniżeli mówi się oficjalnie, no to ta informacja, mam nadzieję, z czasem dotrze do, do większości takich osób. Tutaj mam taki slajd, w którym jest porównanie. Mamy wątrobę człowieka, mamy wątrobę zwierzęcia jakiegoś tam. Jest pokazane, wątroba człowieka nie jest w stanie wytworzyć samodzielnie witaminy C. No, w związku z tym poziom w organizmie jej jest bardzo niski.
Wiadomo, że w jakimś tam stopniu tą witaminę C spożywamy z, z tym, co jemy, no, ale no, z racji tego, że jest to wszystko poddawane dość, dość dużej obróbce, zarówno termicznej, jak i, jak i przechowywane na różne sposoby, jest to nasze żywienie, jest konserwowane, no to niestety stan faktyczny mamy jaki mamy, czyli niski poziom witaminy C w organizmie. Natomiast zwierzęta wytwarzają jej od dziesięciu do dwudziestu gramów, czyli te od dziesięciu do dwudziestu tysięcy miligramów. Poziom witaminy C w ich organizmach jest wysoki. Wysoki jest dzięki temu, że właśnie mają tą własną produkcję, jakby uruchomioną przez naturę, no a także przede wszystkim odżywiają się bogatymi w witaminy produktami roślinnymi. Głównym powodem, co już na pewno zostało potwierdzone w bardzo wielu badaniach i tak jak mówię, w tym dwutysięcznym roku przyjęte już oficjalnie do wiadomości, jest to, że zwierzęta nie znają zawałów serca właśnie ze względu na fakt produkowania przez ich organizm witaminy C w takiej dawce, jak tutaj jest pokazane. Jedynymi zwierzętami, które dzielą z ludźmi brak zdolności do produkowania własnej witaminy C, są świnki morskie, te sympatyczne zwierzaki. Z tego względu stanowią one dość dobry materiał niestety do badań. Jedyne zwierzę, na którym takie badanie można przeprowadzić, jakieś grupy kontrolne robi się na przykład na myszach, ale tym podstawowym takim materiałem badawczym jest właśnie organizm świnek morskich. Witamina C jest takim swoistym cementem ściany tętnicy, a jej optymalna ilość stabilizuje naczynie. Za chwilę o tym sobie będziemy więcej mówić, dokładnie to pokażę, o co w tym chodzi. Tak jak powiedziałam, dla porównania, my nie jesteśmy w stanie wyprodukować ani jednej najmniejszej, absolutnie najmniejszej molekuły witaminy C. Prawdopodobnie człowiek stracił tę zdolność gdzieś dawno temu wskutek sytuacji, kiedy zaniknął enzym konieczny do przetwarzania glukozy w witaminę C. Ta, ta genetyczna taka zmiana początkowo właściwie no nie była problemem, ponieważ dieta no, tych ludzi, którzy żyli dawno, dawno temu, Po prostu obfitowa-, obfitowała w owoce, warzywa, a dzięki temu spokojnie pokrywała to zapotrzebowanie dzienne na witaminę C, więc tak jak mówię, problemów nie było. Zwyczaje te żywieniowe uległy znacznej zmianie dużo później. Te wszystkie zmiany w rolnictwie, w przetwarzaniu żywności, sposobie przechowywania, tak jak powiedziałam, obróbce kulinarnej produktów spożywczych, to takie główne przyczyny drastycznej redukcji witamin w tej naszej codziennej, takiej ubogiej diecie. Dzisiejsze społeczeństwa przemysłowe cierpią na chroniczny brak składników odżywczych, z tym, z czym oczywiście wiąże się mnóstwo problemów zdrowotnych. Jakie są tego konsekwencje? Myślę, że wszyscy widzimy. Witamina C na wiele różnych sposobów przyczynia się do zapobiegania chorobie sercowo-naczyniowej. Jest, jak już powiedziałam wcześniej, bardzo ważnym antyutleniaczem, przeciwutleniaczem czy, czy antyoksydantem. To wszystko znaczy to samo. Jednak zdecydowanie najważniejszą jej funkcją jest zapobieganie, w zapobieganiu miażdżycy i chorobom układu sercowo-naczyniowego jest jej zdolność wzmagania produkcji kolagenu, elastyny i innych molekuł stabilizujących. Kolagen, myślę, że z tą nazwą spotykamy się najczęściej. Warto wiedzieć, że w naszym ciele pełni taką funkcję podobną do, do tego, jak w drapaczach chmur, które właśnie wystąpiły na początku, pełnią żelbetonowe wsporniki. Nie byłoby możliwe zbudowanie potężnych drapaczy, gdyby no, no nie było czegoś takiego, jak to właśnie wspieranie przez te żelbetonowe konstrukcje. Dlatego zależało mi na, na zapamiętaniu tego slajdu, żeby pamiętać, że kolagen w organizmie pełni taką samą funkcję, <laughs> oczywiście w przybliżeniu, ale taką właśnie stabilizującą jak te żelbetonowe wsporniki w drapaczach chmur. Miliony tych stabilizujących molekuł tworzą tkankę łączną ciała, układu kostnego, skóry, jak również ścian naczyń krwionośnych. To, co jest takie bardzo, bardzo ważne, a tak naprawdę niewiele osób, niewielu ludzi przyjmuje to do wiadomości. Wzmożona produkcja kolagenu w ścianach naczyń oznacza po prostu ich większą stabilność. Wielokrotnie już pisałam, że ten rurociąg, w cudzysłowie, naszych, który tworzony jest z naszych tętnic, żył i naczyń włosowatych, to mniej więcej dziewięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset kilometrów. Trudno jest nam sobie to wyobrazić. Ja już kiedyś to mierzyłam. <laughs> Znaczy mierzyłam w tym sensie, że jakie to są, to są odległości, jakby to na mapie oznaczyć i, i pisałam o tym już wielokrotnie, że długość tych naszych naczyń krwionośnych to mniej więcej tyle, co długość równika razy dwa i jeszcze odległość od Amsterdamu do, do Sydney. Tego naprawdę jest mnóstwo. Normalnie na co dzień się nad tym nie zastanawiamy, bo i, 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 i właściwie no jakoś nie ma ku temu specjalnie powodów, ale myślę, że warto sobie to uświadomić i warto sobie uświadomić to, że potrzebujemy właśnie takich, takich wsporników <laughs> żelbetonowych, takich jakie występują w, dramat, w drapaczach chmur, z tym, że u nas y, podstawą y, właśnie takich wsporników jest kolagen, a kolagen powstaje bardzo pom- pomocna w syntetyzowaniu kolagenu, w powstawaniu kolagenu w naszym ciele jest właśnie witamina C. Miliony, tak jak powiedziałam, tych, tych, tych molekuł tworzą tkankę łączną całego naszego ciała, układu kostnego, skóry i to, co, co właśnie ważne, podkreśliłam, ścian naczyń krwionośnych. Podczas gdy związek pomiędzy witaminą C a kolagenem jakby został utrwalony, został przyjęty do wiadomości, to tak naprawdę to takie najważniejsze znaczenie tego, tego związku dla chorób serca zostało jakoś tak albo przeoczone, albo, albo po prostu zlekceważone. Trudno powiedzieć, czy, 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 czy nastąpiło to celowo. Różne są domysły na ten temat, ale myślę, że to już niekoniecznie nasza rola. W każdym razie no, warto zdawać sobie sprawę z tego, że, że ten, ten wzajemny związek ma ogromne znaczenie. I tutaj na, na kolejnym slajdzie jest to pokazane. Są takie trzy kolumny. Jest kolumna A, jest kolumna B i kolumna C. W kolumnie A, czyli tej po lewej stronie, pokazane jest, że optymalne spożycie witaminy C prowadzi do optymalnej produkcji i prawidłowego funkcjonowania kolagenu, czyli tych wsporników, które tutaj w tych naczyniach, w ścianach naczyń się muszą znajdować. Stabilna ściana, mocna taka, spójna, nie pozwala na rozwój złogów miażdżycowych, bo one po prostu nie mają się do czego przytwierdzić. Za chwilę jeszcze to pokażemy. Optymalna produkcja i wykorzystanie witaminy C Tutaj właściwie ta kolumna pierwsza odnosi się do zwierząt. Czyli pokazane jest, że jeżeli no, tej witaminy C jest bardzo dużo, no to ściany naczyń są takie piękne, gładkie, jakieś złogi miażdżycowe nie mają się do czego przyczepić. W związku z tym no, konsekwencja dla zdrowia jest taka, że no, to zwierzę jest zdrowe. Po stronie prawej, czyli w tej kolumnie C, mamy pokazany przypadek, gdzie nastąpiło wyczerpanie rezerw witaminy C, czyli ten, ten właśnie popularny szkorbut. I co się dzieje? Um, to prowadzi do stopniowego uszkodzenia tkanki łącznej, w tym oczywiście tkanki ścian krwionośnych. Chorzy na szkorbut umierają zwykle w przeciągu paru miesięcy z powodu po prostu wewnętrznych krwotoków. I kolumna C to jest takim, nie kolumna C, tylko kolumna B, przepraszam, jest takim stanem pośrednim pomiędzy tymi dwoma skrajnościami, czyli taką czystą, czystymi naczyniami, które występują u zwierząt, u ludzi się to raczej nie zdarza, i takim drugim stanem ekstremalnym, czyli no tam, gdzie rzeczywiście dochodzi do śmierci spowodowanej bardzo dużym ubytkiem krwi na skutek nieszczelności naczyń.